Chorzowska jednostka Straży Pożarnej dostała rano informację o wybuchu gazu. Do akcji skierowano cztery sekcje bojowe. Przy ulicy trzeciego Maja pod gruzami zawalonej ściany znaleziono w łóżku pijanego mężczyznę, sprawcę wybuchu. trzydziestosiedmioletni Marian K. przeżył cudem. Miał jedynie lekkie obrażenia. Dziesięciu sąsiadom też się nic nie stało. Dom nadaje się do wyburzenia. Zarząd miasta Chorzowa przydzielił lokatorom sześć mieszkań zastępczych. Pomoże też w przeprowadzce.
Meldunek o wybuchu gazu do Chorzowskiej Straży Pożarnej dotarł o ósmej dwadzieścia. Natychmiast do akcji na ulicy trzeciego Maja, dawnej Wieczorka, wyruszyły cztery sekcje bojowe. Na miejscu pod gruzami zawalonej ściany we własnym łóżku odnaleziono pijanego lokatora, sprawcę wybuchu.
Prawdopodobnie mieszkaniec tego budynku odkręcił górek, kurek gazowy, ale no nie wiem jeszcze na sto procent tego, i nastąpił wybuch gazu. Został poparzony, troszeczkę paliło się, dogasiliśmy tutaj. Teraz sprawdzamy, czy nikomu się nic nie stało jeszcze.
Nieoficjalnie mówi się o próbie samobójstwa. trzydziestosiedmioletni Marian K. zdaniem strażaków tylko cudem uniknął śmierci. Odwieziony został do szpitala jedynie z lekkimi obrażeniami i poparzeniem ciała. W czasie wybuchu w sąsiednich mieszkaniach przebywało około dziesięciu osób.
No i to było w moim, to było sąsiedztwo, nie? To jest razem, nie? W tym mieszkaniu to było. No a tam nie ma już ani, bo tam już nie ma po co iść, bo tam już nie ma.
Czy duży był, duży był huk? Jak to było?
Jezus, to tak by było, robię atom, no, <laughs> jednym słowem. No, to nie idzie opisać, no.
Co pani robiła wtedy?
Ja byłam w ubikacji, a, a mój leżał i cały był zasypany, ja by nie chciał się, to on by nie był stamtąd.
Już wstępne oględziny budynku wskazują, że najprawdopodobniej nie się on do remontu. Na razie nieznane są rozmiary szkód w sąsiedniej kamienicy. W kilku innych domach wybuch powybijał wszystkie szyby w oknach. W trybie alarmowym zarząd miasta przydzielił poszkodowanym rodzinom sześć mieszkań zastępczych o zbliżonym standardzie. Zaoferowano też pomoc przy przeprowadzce oraz transport. Śledztwo w sprawie przyczyn wybuchu prowadzi prokuratura rejonowa w Chorzowie.